Siemano widzowie, dzisiaj gramy sobie w farminga i dzisiaj prasujemy kostecz, trafiłem w kosteczki. Nową prasę kupiłem. Taki ma wę-, węża długiego. On zbiera to, mniej roboty przy tym jest. No ale potem poza odcinkiem będę musieć zbierać jeszcze na przyczepę. Pół pola sobie zrobiłem, żeby zobaczyć, jak to działa. A będziemy odnowionym Ursusem, może bym odnowił. Ładnie jest teraz. Dwa konie żeśmy mu podnieśli. Znaczy trzy konie żeśmy mu podnieśli. Palimy go. No ładnie pali, widzowie. Ładnie pali. Chodzi też ładnie. Włączamy prasę. O, obroty od razu idą do góry. Nakierujmy sobie to tak. Nie wiem, co tu sąsiadowi rośnie. Ale chyba się nie obrazi, jak troszeczkę przejedziemy po, im, po jego polu. Żeby wyprostować tą przyczepę jakoś. To, za, to ten sąsiad ma na tym polu. Kurde, belkę mi chciał ukraść. Złodziej. A, pług mi przemalował, bo że mu ostatnio pożyczył, bo mechanika ma pług, bo mu skiba odpadła. Dobra, zakręcamy. A i chyba się nie wyrobimy. Chyba zahaczymy kołem o to. To jest zestaw bardzo długi. A tam jest czterysta jedenaście, bo przyczepę przywiozłem czterysta jedenaście, bo tak wożę. Ładuję przyczepę, żeby nie odpinać, przepinać aż tej prasy. No to cztery, czterysta jedenaście wożę przyczepy. No i leci. A burtę tam montowałem, żeby więcej weszło. Bo układaniu no to, bo układać to się specjalnie nie da tego.
O. Poszło. I trzeba to się zatrzymywać. Opsa. No, tyle z jednego przejazdu. Dużo strasznie. Ło. No, z przyczepy spadł. A to tak ciepać na dół. Na tył przyczepy. Opsa. Dobra, jedziemy dalej. Do góry. No i zawracamy. Bo tutaj koło tego rowu to ona nie próbuje zawracać z takim, z takim dużym wręcz pociągiem. Akurat jak będziemy zbierać te belki, ja będę, ja chcę poza odcinkiem będę zbierać te belki, które wypadają. Teraz to tylko prasa działa, wam pokażę. I możecie powiedzieć, czy wam się bardziej podobał już stary C dwadzieścia pięć czy nowy C dwadzieścia osiem, bo tu możemy konie podnieśli. No to żeby nie było, że... A i w ogóle żeśmy maskę mu zmienili, bo nie pasowała już. Mu konie... Bo tamta naklejka nie pasowała, więc żeśmy mu dali taką. Ja nie będziemy za bardzo po sąsiadowym, bo znowu tam jakaś belka będzie. Te belki oczywiście do owiec idą. Pod koło mi ta belka wpadnie zaraz. A tam jest jedna bela, bo mi sąsiad pożyczył prasę do bel, bo sobie chciałem zobaczyć, czy sześćdziesiątką dam radę w ogóle. Podnieść taką belę, no i nie za bardzo. Ogólnie odnowiłem tę sześćdziesiątkę. Duży remont był, bo w sześćdziesiątce była taka wkurzająca kierownica, że, że to, że było trzeba się tak przechylać strasznie, teraz, bo nie była do mnie, tylko do góry ułożono. No, jakaś jeszcze zamokła. Bym to przetrząsał Ursusem, było suchutkie. Pewnie po, po sąsiadowym, żem pojeździł, to mokre tam pewnie ma. Dobra. O, za chwilę przyczepę będziemy zmieniać. Bo tu za nią nie wejdzie. Strasznie szybko te przyczepy teraz zmieniać.
A my na tego raz zapełnimy tą przyczepę i pojedziemy. Akurat pojadę z wami, pokażę, jak to wygląda teraz. Nie będę wszystkich trzech zapełniał, bo to by długo na, to by długo zajęło. Najgorzej będzie z górki tam zjechać tą pracą. A się rozpędzi ten Ursus. Może jedła, no a się z górki rozpędzi, to do rowu mogę polecieć. Polecam już zaorał obydwa. Już wam nie męczyłem tą orką, bo orka jest bardzo nudna według mnie. I dlatego długo. Nudna i długa. Trochę jak szkoła. Tylko że w przeciwieństwie do szkoły jeździć to na traktorze przynajmniej. O, pełna. Czekaj, czy na pełno, pełna? O, no pełna. Dobra. No nie umiem celować w tego bolca. Chodź tu. Chodź. O. Dobra, zgasimy. Szkoda ropy. No nie, jeszcze żeśmy mieli odjechać jakoś. A to już na wyłączonej prasy. Ale pięknie pali, akurat to musicie przyznać. Patrz, posłuchajcie jeszcze raz, jak to pali pięknie. No pięknie. Dobra, bo już szkoda ropy. A jeszcze się dużo tym napracuję akurat. Pasami tego nie mam, nie wiem, czy czekaj, da się? Nie, pasami tego nie dam rady spiąć. Teraz czterysta jedenaście palimy. O, też pięknie. Dobra, widzowie. Jedziemy. Podpinamy, tylko czy już... Nie no, zmieścimy się po tym. Pod tym. Opsa. A czy pod takim kątem mi to się podpiąć uda? Chyba jeszcze będzie trzeba trochę odjechać. No i tak to wygląda. Trzeba cały czas odjeżdżać, podjeżdżać. Nie, może być. Przypiąć to, bo nie pojedziemy. Gdybyśmy tych kabelków nie przypięli, to byśmy daleko nie zajechali. Tam wspomaganie jest.
Tak, wspomaganie znowu do przyczep zamontował, bo te przyczepy są strasznie ciężkie. Zwłaszcza jak jest na nich bele czy jakieś zboże. To żebym trzeba wspomaganie kupił takie, co mam ze samochodu jakiegoś. Żebym do przyczep zamontował na kabelek, żebym to zrobił. I ogólnie, jak zauważyliście, to pomalowałem przyczepy, bo takie szare były. Wszystkie trzy moje przemalowałem i do tego wszystkie trzy moje wziąłem. Założyłem im burt, no i jedziemy. No jedziemy już na farmę. Koła się kręcą. Ładnie. A nie, a widzowie! Nie wiem, czy wam mówiłem, ale też przemalowałem to. Nie wiem, czy wam mówiłem. Według mnie teraz to jest ładniejsze na czarno. Ale wy możecie sądzić inaczej. Według mnie na czarno trochę ładniejsze to jest. O! Żebym nie zauważył. Tak, jak ten dom tu drzewa tu stoją. Tutaj to płot będzie trzeba zamontować kiedyś. Wtedy to by się płot taki przydał. Bo do mojej farmy coś strasznie łatwo dostać. No tutaj złodziei nie ma. Ale nie dziwiłbym się, gdyby mi sąsiad podkradził wo worek. Dobra, zgasimy na chwilę. No, widzowie, oto przeremontowana sześćdziesiątka. To jest ten pług sąsiad mi przemalował. Nie byłem jeszcze pewny, ale żebym się sprawdził potem. To on taki ładny nie był. Ale pasuje. Ale nie za, no, ale nie za dobrze to pomalował, skoro już to jest zdarte. Tak szybko. Widać, że raz to malował. Dobra. Dobra, posłuchajmy, jak pali. Pięknie. Zapaliło. Kurde, ma oczywiście. Dobra, ale sześćdziesiątką się będziemy bawić, gdy będziemy kultywatorować, a to już nie aż tak długo, bo w następnym odcinku może, ale zobaczymy, co jeszcze będę robić. No i widzowie, jedną przyczepę żem do owiec wysypał, a drugą a drugą wysypię gdzieś indziej, no bo tam owiec, no to, to cały czas nie będzie. Boję się, że to mi spadnie do owiec, no ale raz się żyje. A najwyżej będzie blisko. Nie na prawą. Ale dobra już. Burtę żem otworzył.
No to, no to ciepiemy. No i tak to wygląda. Ciep, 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 ciep. A czekajcie, czy by może to do wiatru nie weszło? Żeby to nie namokło potem? No tutaj i tak nie... O, widzę, zamówiłem paletę paliwa. To jest... Nie, nie wejdzie. Też. Ale trzeba wybudować. Na pewno wybuduję kiedyś. Ale na razie no to pieniędzy nie ma. Trzeba by było sobie też kupić porządną przyczepę z kiprem. No ale to za kilkanaście lat, jak nie więcej. O, psa. To tak fajnie robi, to jest takie satisfaction. Tylko gorzej, gdy się zahaczy o coś, za mocno poleci badat i przyczepa. Idzie do przodu. A to potem muszę pozbierać i gdzieś przełożyć. Dobra, w sumie teraz to przełożyć. To to tutaj to żem wysypał. No ale to, to nie może być. Bo to na tył miało iść kiprem. Ale żem zapomniał, że kipra nie ma. Tutaj to mu tak pójdzie. Turem się nie będę bawić w tym. Albo w sumie wiem, że ten odcinek już długo, ale w okazji sześćdziesiątkę zobaczycie. Dobra. Kiprem się tutaj, pobawimy się tutaj turem. Łyżeczkę weźmiemy. Łyżkę weźmiemy, widełek nie bierzemy. Bo widełki, no to by było niefajnie. Jakby mi się wbiło. Pięknie, kurde, pali. Ja zakładam obciążnika, bo obciążnik to jest, to jest na jakieś cięższe rzeczy. Na przykład jakbym, ja bym musiał, ja bym musiał załadować jakąś rzecz, na przykład pług na przyczepę, bo by jechał do lakierni. A tak będzie. Opsa. Oni dymu nie podnieśli, tylko maskę żeśmy zmienili. No i teraz pięknie do przodu jest. A przedtem to było... No to nie było za fajnie to. To ułożone. No i się nieprzyjemnie jeździło. Teraz to, teraz to się mega przyjemnie jeździ. Dobra, tak to weźmiemy sobie. Tak to sobie weźmiemy.
Ciep. No w sumie dobrze, że tego tu razem wziął. Od razu szybciej to idzie. Czekaj, jak to od ziemi. Dobra, niech porysuje się. No bo odmalowane wszystko. Cały tura. Szkoda by było zarysować. No to tutaj to ja sobie ręcznie. Leży jeden balot. No co? Wow, prawie tam tam zjechał. Ale abyście się pytali, czemu tutaj taka skarpa jest. No jakże, jak budowali tą zagrodę, no to, to nie wiem czemu wzięli taki wielki sprzęt. No i chcieli tutaj wygładzić teren. No i coś im nie wyszło. No i maszyna w dół pojechała. No i taka dziura tu jest. Specjalnie to nie przeszkadza, bo traktory są w stanie w to przejechać. No dobra, już nie będziemy męczyć tej sześćdziesiątki, więc widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, cześć.